Miał być film o Xavim, będzie film o Xavim. Ale zanim to stwierdziłem, że zaczniemy od takiego początku. Omówię tą pracę Xaviego w Barcelonie tak ogólnie. A później sobie pogadamy o tym, co się dzieje teraz i generalnie czy jest sens się Xaviego pozbywać. Także zacznijmy. Xavi według Transfermarkta pełni funkcję trenera Barcelony od 6 listopada 2021 roku. Po Ronaldzie Koemanie. O Koemanie nie chcę nic mówić, bo to nie jest ten film, ale przyszedł Xavi wtedy. Jak on przyszedł, to wiadomo, wszyscy się cieszyliśmy. To było, wiecie, takie coś, na co wszyscy kibice Barcy czekali, że Xavi jako trener, że to było bardzo długo wyczekiwane. Dodatkowo nawet jak były wybory prezydenckie wtedy, Laporta i jego ten przeciwnik drugi, tylko zapomniałem, jak się nazywał. Ten drugi to w ogóle mówił, że od razu Xavi przyjdzie i tyle. Laporta wiadomo, że miał też zaufanie wzięcie Xaviego. No i przyszedł Xavi. I co ten Xavi zrobił? Xavi jak przyszedł, no to wiadomo, że było tak wtedy, że raczej Liga Mistrzów, no spadniemy do Ligi Europy, itp. Itd. Dodatkowo przyszło zimowe okienko. W zimowym okienku transferowym do tego klubu powrócił Dani Alves, czyli taka legenda tego klubu, który troszeczkę poprawił morale drużyny. Przyszedł Ferran, o którym powiem trochę później. Przyszedł na wypożyczenie Traore jako... To było w sumie bardziej uzupełnienie składu, ale początek miał wyśmienity. No i Aubameyang, który no, był genialnym napadziorem, którego troszeczkę brakowało. Wiecie, to było takie odkucie się, bo te sezony wcześniejsze za Koemana były po prostu średnie. Jak przyszedł Koeman, to co pierwszy sezon to był sezon Atletico, a później to już był 21-22 to był sezon Realu Madryt i nikt tego nie przebije. Xavi wiadomo, tam wygrał 4-0 z tym Realem, ale później było gorzej. Ale generalnie, rzecz ujmując, nie będę narzekał. Xavi do tej pory jako trener Barcelony poprowadził ten klub w 122 występach. Przypuszczalnie zakończenie pracy jest 30 lipca, czerwca 2025, ale biorąc pod uwagę, co się dzieje teraz, coraz bardziej zastanawia się wszyscy, czy trzeba będzie go sprzedać już teraz.
Ale dobra, wróćmy może później, bo skończył się sezon 21-22 i zaczął się sezon 22-23. Zaczęło się od okienka. Okienko, darmowe przyjście Christensena, który okazał się genialny. Darmowe przyjście Kessiego, który okazał się być po prostu solidnym piłkarzem na swoim miejscu. Przyszedł Rafinha za dobre, duże pieniądze. Przyszedł Robert Lewandowski, gwiazda światowego futbolu. Przyszedł Koundé, czyli gwiazda ligi. Dodatkowo za darmo przyszli Bellerin, który miał świetny sezon w Betisie, oraz Marcos Alonso jako uzupełnienie jeszcze składu. I tak, no. Zaraz jeszcze sprawdzam szybko. Postanowiłem sobie sprawdzić, bo można sobie sprawdzić na Transfermarkcie sukcesy Xaviego jako trenera. I tak, z Barceloną. Mistrz Hiszpanii 22-23, co już mówiłem, i zdobywca Superpucharu Hiszpanii 22-23. A wszystkie inne to są, słuchajcie, jeszcze z czasów katarskich. To jest właśnie ta kwestia, bo Xavi nie uczył się tej swojej kariery w kwestiach na przykład La Ligi w innym klubie, tylko on się tego uczył w Katarze. <clears throat> Czy to wyszło najlepiej? Wychodzi na to, że nie. Wychodzi na to, że nie. Na noc nie chcę wiedzieć, ile byśmy dali, jakbyśmy dali coś innego. Dobra, 22-23, no już mówiłem, okienko wyglądało jak wyglądało. No, kilku tam zawodników odeszło, udało się. Też uważam to okienko za sukces, bo udało się naprawdę powypychać kilku zawodników tak już na stałe, albo za darmo, albo na wypożyczeniach. Udało się defensywą wygrać tą ligę. Wtedy miał chyba jeden z lepszych sezonów Ter Stegen. No i jakby to powiedzieć, udało się. No i mamy ten sezon. Ten sezon wynika... Ten sezon to jest taki drugi sezon, ja bym to powiedział, to jest taki sezon dla niektórych zawodników, jak na przykład dla Roberta Lewandowskiego, taki sezon jak są Beniaminki w Premier League. A bo tak jak to mówią Targowski, Adam z Krzywym, z piłkarzyków, że no w Premier League jest tak, że po prostu jak przychodzi Beniaminek, to pierwszy sezon to jest taki, wiecie, hura, przychodzimy, drugi to był taki już taki weryfikacyjny. No i dobra. No i tak jest mniej więcej z Robertem Lewandowskim. O innych zawodnikach nie chcę się wypowiadać. Koundé to jest, uważam, solidny obrońca. Nic mu nie chcę mówić.
Ale dobra, i mamy ten sezon. Ten sezon wygląda tak, że jesteśmy w tym momencie na trzecim miejscu i na 21 meczów wygraliśmy 13, zremisowaliśmy 5 i przegraliśmy 3. Teoretycznie nie jest to dużo. Ten bilans jest taki pokazany, aczkolwiek strzelam, że są też mecze po prostu zaległe, które będą rozgrywane później. No, na przykład tutaj kolejka 20 mecz Osasuną. Bo tak, ostatnie mecze. Dzisiejszy mecz z Villarrealem 5-3. Przegrany przez Barcelonę. Z Betisem wygrana 4-2, bardzo dobry mecz. Wcześniej 2-1 z Las Palmas. Tak, nie wspomniałem. 2-1 z Las Palmas. Jeszcze wcześniej był chyba jakiś taki mega dotkliwy. 3-2 z Almerią, takie wiecie, wyszarpane. Remis z Walencją. 4-2 z Gironą. 1-0 z Atletico. Generalnie rzecz ujmując, to jest sezon bardzo, bardzo ciężki. I zrobiłem wcześniej już taki filmik z czyszczenia składu tego klubu, w którym mniej więcej przeczyściłem ten skład. Troszeczkę chyba jednak za lekko. No jednak z drugiej strony, no też uważam, nie ma co już robić jakichś wielkich roszad. To już jest taka, bym powiedział, obecna Barcelona, na której trzeba coś budować. I tak, czy Xavi jest odpowiedzialny za wszystko? Ja zawsze wychodzę z założenia, że wiadomo, trenera się najlepsze najlepiej obwinia, ale uważam, że zawodzą piłkarze, zawsze wychodzę, że zawodzi trochę trener, zawodzą trochę różni inni ludzie. No i Xavi wydaje mi się, że zawodzi najbardziej, aczkolwiek to nie jest cały ten sezon jego wina. On po prostu w tamtym sezonie dostał, jakby to powiedzieć, taki swój dream team. Teoretycznie dream team, bo dostał gwiazdę Leeds, albo inaczej, gwiazdę Leeds, to gwiazdę Premier League. Dostał gwiazdę światowej piłki, dostał gwiazdę La Ligi. Dodatkowo 4 solidne transfery, które przyszły za darmo. W tym sezonie troszeczkę tych zawodników ubyło. Rafinha z jednej strony się jeszcze nie odbudował, z drugiej strony no, teoretycznie można tu postawić plusik, bo on jest tam wymieniany w asystentach, może tak to nazwać. No, niby tu jest, no, Robert też tu jest po 5, po dzisiejszym meczu pewnie, bo ostatnio jak patrzyłem, to był tylko Rafinha. Cóż, No cóż, wiecie, on wydaje mi się, że nie dorastał do tego, że to będzie piłkarz dużego klubu. Lewandowski no ma drugi taki gorszy sezon, zdecydowanie. Ale jeszcze jest taki problem pod tytułem kontuzje. Jakbyśmy zobaczyli ten skład Barcelony, jak wygląda w tym momencie kontuzja, to jest naprawdę też tragedia. Dużo zawodników umiera. Znaczy umiera. Dużo zawodników naprawdę ucieka w nieodpowiednich momentach. W tym momencie na kontuzji są Ter Stegen, ja to będę czytał z Transfermarkta, Inigo, Balde, Alonso, Gavi, Roberto i Rafinha. Tak to pokazuję. I naprawdę, dobra, Roberto nie jest mi szkoda. Gavi to wiadomo, to był mecz reprezentacji. Na meczu reprezentacji może zdarzyć się wszystko. Inigo jest łamliwy. Balde to była niedawna sytuacja. Ten mecz z Atletikiem Bilbao. Na Alonso to tak średnio szkoda. Ter Stegen niby już wraca, ale tak szczerze, ile w tym sezonie jeszcze było tych kontuzji? Był Frenkie na później, jeszcze to w pewnym momencie. Robert. Ja się boję, żeby w pewnym momencie nie został połamany Yamalu, bo to się zapowiada. Ale można zgadać na kontuzję, ale umówmy się, piłka nożna jest kontuzjogenny sport. W tym sezonie jest ich wyjątkowo dużo, ale to było przez natłok. Strzelam, to jeszcze był przez natłok meczów reprezentacyjnych, natłok tego, że trzeba było troszeczkę nadrabiać kalendarz przez mundial, jeszcze troszeczkę trzeba było nadrabiać ten kalendarz. I dobra, generalnie jeszcze taka kwestia. Na co możemy liczyć w tym sezonie? Na co powinniśmy liczyć w tym sezonie? I na co ja się nastawiałem? Zacznijmy od tego, że rok temu udało się wygrać to mistrzostwo i ten super puchar. Uważałem, że w tamtym sezonie wygramy mistrzostwo, wygramy Copa, z Ligi Mistrzów po prostu sobie wyjdziemy z grupy i tyle. Chociaż nie, na początku obawiałem ćwierćfinał, ale później stwierdziłem, że chcę wyjść. I co z tamtego sezonu wyszło? Mistrzostwo było, Copa odbyliśmy w półfinale, albo Super Puchar, no i no po raz kolejny kompromitacja w Lidze Mistrzów. A w tym sezonie stwierdziłem, dwie kompromitacje w Lidze Mistrzów, musimy wyjść z grupy Ligi Mistrzów do 1/16. Na mistrzostwo jeszcze będzie taka nagonka, bo już w tym sezonie się udało wygrać, więc w tym sezonie dajmy sobie spokój, nie będzie tego mistrzostwa. Co to jeszcze chciałem? A, te wszystkie Copa del Rey stwierdziłem, że wygramy, ale to wiecie, tak chcę coś wygrać po prostu. Super Puchar to nawet miałem to w dupie, na to nie myślałem. Ale dobra. Generalnie rzecz ujmując, A, jeszcze jest taki problem ze składem, od razu też powiem, że odeszli dwaj ostatni zawodnicy z takiej starej naprawdę gwardii barcelońskiej. Chodzi mi tutaj oczywiście o Alby i Busquetsa. I zostali oni zastąpieni Balde. Oczywiście to zastąpienie było już pozytywne, tak, bo Jordi został sam i trzeba byłoby go jeszcze, a tak to czy do tego MLS-u. Ale to jak zastąpiono Busquetsa Oriolem Romeu. Ja tu nie chcę nic mówić o Oriolze Romeu, bo to jest też film na temat za osobny film. Ja z Oriolem ma taki problem. Dużo osób stwierdziło, że tak jak Xavi kombinował, niektóre eksperymenty wyszłyby dobrze, transferowe. To Oriol mimo dobrego początku po prostu pokazuje, że to jest zawodnik średniej klasy, nie na klub, jakim chce być Barcelona, czyli walczący co roku o mistrzostwo i chcący dobrze się pokazać w europejskich pucharach, bo nie powiem o walce o wygranie, bo to po prostu śmiesznie zaraz zlecą się spłakani kibice Realu, którzy będą mi mówić odklejone rzeczy. Tak czy fak. No wiecie, o co mi chodzi. Co ja tam mówiłem jeszcze? Odeszli tacy liderzy, zostali zastąpieni. Tutaj o tych kwestiach powiedziałem. Tyle. I wiecie, ja z zwolnieniem Xaviego mam tak. Z jednej strony widzę, co się dzieje w tym klubie. Jest coraz gorzej. Liga wygląda tak, że no teraz przegraliśmy. Teraz przegraliśmy, teraz było trochę niby lepiej, ale to jest tak na przemian, że raz jest lepiej, później jest trochę gorzej. Generalnie, jakie możemy mieć cele na ten sezon? Super Puchar Króla, przegrany finał, Puchar Hiszpanii, Copa del Rey, odpadnięcie z Atletikiem, Liga Mistrzów, to jest najważniejsza kwestia. Wyszliśmy z grupy, która była taka prosta, że wyszedł z niej. Tak patrzę na czołówkę La Liga, chyba wszyscy. No, taka jest prawda, wszyscy by wyszli z tej grupy. Patrzę na pierwsze 12 drużyn, naprawdę jestem w stanie stwierdzić, że każdy by wyszedł z tej grupy. Więc tutaj nie ma sensu o tym rozmawiać. FC Barcelona w tym sezonie pokona SCC Napoli w 1/16, bo Napoli no ten sezon ma o wiele gorszy niż ten poprzedni, dlatego oni uda się ich, to będzie też taki defensywny styl, ale uda się, a później stanie się to, co zazwyczaj się dzieje, czyli to będzie taka lekcja futbolu od Bayernu, od Manchesteru City, od PSG, od Arsenalu uważam też, jak byśmy trafili na ten Arsenal. Strzelam, że nawet Atletico Madryt w tym momencie mogłoby nam naklepać tak w Lidze Mistrzów tak naprawdę mocno, pokazać, że to oni zasługują.
Także 1/16, a później wcześniej Napoli, a później niech się dzieje wola nieba w lidze. Jesteśmy trzeci, bo nikt nie przewidział tego, że będziemy mieli w tym sezonie, że tak powiem, jakąś taką niespodziankę większą, a mamy Gironę, która, uwaga, 21 meczów, 16 wygranych, 4 remisy, 1 porażka. Dodatkowo no Real Madryt w świetnej formie. Tutaj jest wygrana więcej i remis mniej. I też jest jedna porażka względem klubu drugiego klubu katalońskiego. Jestem w stanie wam powiedzieć teraz tak. Jeżeli na wiosnę Girona troszeczkę opadnie sił, bo tak też zakładam, będziemy drudzy. Jeżeli się to nie uda, to będziemy trzeci. Ja się nie zakładam już o mistrzostwo. Mistrzostwo w tym sezonie to jest mistrzostwo Realu Madryt. Wszystkim kibicom Realu Madryt już teraz mogę pogratulować tego mistrzostwa. Nie zamierzam się nawet z nikim kłócić. A jeżeli ktoś chce, no to niech się kłóci. O Ligę Mistrzów. Dwa ostatnie sezony przegraliśmy w lidze, przeszliśmy z Ligi Mistrzów do Ligi Europy i tam odpadliśmy z Eintrachtem i z Manchesterem United. A, to jest jeszcze śmieszniejsza sytuacja. Z Manchesterem United, wiecie po kogo golu przegraliśmy? Ten mecz 2-1. Pierwszy mecz na Camp Nou to było 2-2, a drugi mecz na Old Trafford przegraliśmy 2-1. Wiecie, kto strzelił gola? Antony. Antony, człowiek, który u 11 najgorszych 2023 roku u Mikołaja Lipińskiego dostał opaskę kapitańską. Człowiek, który jest synonimem tego, jak Manchester United przepalił 100 milionów euro. Człowiek, który za chwilę mógł wrócić do Brazylii, bo podobno Manchester chciał go zmienić na Barbosę. Ale dobra, jeszcze jest taka kwestia z tym Xavim, te jego wypowiedzi, te jego jakieś tam komentarze. Miałem o tym coś więcej powiedzieć, ale aczkolwiek tak naprawdę, wiecie, kwestia jest taka, że po prostu do Xavi idą. On chce też pocieszyć tych kibiców, on chce coś powiedzieć takiego, wiecie, coś takiego, wiecie, że niby cały czas liczymy się w grze. Prawda jest taka, że no niby liczymy się w grze, ale no spójrzmy realnie. Następne mecze, jakie będziemy mieli do końca, teraz już w lutym, to będzie 31 stycznia zagramy z Osasuną. 3 zagramy z Deportivo Alaves. Później będzie mecz z Granadą, z Celtą.
I z Getafe. To są teoretycznie proste mecze, ale ja się nie dziwię, jak z takim Getafe przegramy 1-0, po golu Greenwooda na przykład. Z taką Celtą wtopimy. Granada to raczej do grania, to tutaj się nie... A ja na przykład ta Osasuna, co teraz będzie. Ja się nie dziwię, jak Xavi wtopił. Szczerze, czy jestem zadowolony Xaviego? I tak nie. Dam jemu czas do końca tego sezonu. Ja uważam, że do końca tego sezonu nie ma sensu już mówić nic o mistrzostwie, ani o triumfie w Lidze Mistrzów. To jest mecz, już sezon przegrany dla Barcelony w tych dwóch rozgrywkach. Jesteśmy w grze, to prawda, ale to jest tylko taka gra, żeby poprawić kibicom humor. Wszyscy widzimy, co się dzieje. <sighs> Tyle. Do końca sezonu Xavi niech zostanie. Po sezonie ja bym po prostu powiedział mu: Xavi, dobrze się spisałeś, dałeś nam trochę radości, wygrałeś to mistrzostwo defensywą, ale idź szukać klubu innego. I to jest taka kwestia, że on może teraz objąć jakiś inny klub w Hiszpanii, na przykład taką Walencję, takie Villarreal. Niech tam współpracuje, rozegra parę meczów i kiedyś wróci jako trener FC Barcelony, tylko może w takiej innej, jak się troszeczkę jeszcze otrzaska. <sighs> Tyle, jeżeli mówię o jakimś potencjalnym następcy. Dużo się mówi o Kloppie, ale z tego co wiem, to Klopp powiedział chyba coś takiego, jak odchodzi, że po sezonie odchodzi i robi sobie cały rok przerwy. Ja jestem w stanie to zrozumieć, on po prostu teraz jest przepracowany. Ech. Ma dość, musi sobie odpocząć Klopp, więc dopiero teraz. Chodził mi po głowie na przykład taki Hansi Flick, który strzelił na wtedy te dwa, znaczy nie on, tylko jego Bayern 2-8 w Lidze Mistrzów. To jest taki trener niepozorny. Ostatnio w reprezentacji nie nie wyszło, ale na przykład jakby spróbował się budować w piłce klubowej w Hiszpanii. Gdyby nie udało się sprzedać Roberta Lewandowskiego, przecież on grał z Robertem Lewandowskim. To nie była taka była opcja, ale nie czy warta. A zresztą co z tego, że warto, jak oni zaraz będzie wezmą Laporta, wyciągnie jakiegoś innego gościa. Jakąś inną legendę Barcelony, która jest trenerem. Powie, że to jest DNA, wróci kurwa Koeman i chuj. DNA Barcelony.
Hejocha do przodu. Tak będzie. Albo jakiś inny jeszcze dziwny wynalazek. Dajcie spokój. Dobra, to byłoby chyba tyle. Trochę się rozgadałem. Ale wydaje mi się, że trzeba było poruszyć to tak trochę od początku do końca o tej pracy Xaviego chciałem pogadać. Nie wiem, dajcie znać, czy byście go teraz zwolnili, czy jak zaczekali, bo też jest kwestia, czy aktualny jego asystent doprowadził jakoś do końca ten sezon. No nie do końca jestem pewny. Jestem zmęczony, tak. Ten klub doprowadził do tego, że jestem zmęczony. Ja nagrałem 22 minuty. Też wydaje mi się, że poszedłem strasznie chaotycznie, bo raz mówiłem o jednym, raz mówiłem o drugim. Ale już naprawdę tyle. Jestem zmęczony, naprawdę. Dobra. Trzymajcie się, do następnego. Elo. Odwaliła się niesamowita sytuacja, update w ogóle. Nagrałem film o Xavim. Tak samo ja oglądałem film na dole z mamą. Później przyszedłem od razu, nagrałem cały film o Xavim. Na jednym tchu. Nic nie sprawdzałem. Sprawdzałem tylko wyniki meczu, sprawdzałem tylko rzeczy do filmu, które sprawdzałem między innymi. I co się okazuje? Xavi po sezonie opuści Barcelonę, czyli stanie się to, co mówiłem, że Xavi do końca sezonu. Kurde, nie wiem, co powiedzieć. Z jednej strony się tego spodziewałem, z drugiej strony się tego nie spodziewałem. Nie wiem, dajcie znać, co myślicie. Elo.